Pozytywne myślenie to również nie jest ignorowanie faktów, które przemawiają za tym, że jest tak, a nie inaczej. Przykładowo, jeżeli jedziemy autostradą i nagle zobaczymy, że jedno koło nam odpadło, to na pewno pozytywnym myśleniem nie jest fakt stwierdzenia, że wow, fajnie, mamy jeszcze trzy koła. E, dlatego warto e, pamiętać o tym, że pozytywne myślenie musi być połączone z proaktywnością, z działaniem, z reagowaniem na wszystko, co się dzieje. Dlatego ignorowanie faktów i zaklinanie pozytywnej rzeczywistości nie jest pozytywnym myśleniem. Być może dlatego wielu osobom to pozytywne myślenie wcale tak się nie podoba, ponieważ jednak coś robić trzeba. Pozdrawiam serdecznie. Do zobaczenia jutro.